Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku, Twierdza Boyen, Noc Muzeów. Zapraszam Państwa bardzo do obejrzenia wystawy artysty z Norwegii Didrika Jacobsena. Tytuł tej wystawy to Blacklight. Artysta ten ostatnią tą przygodę ze sztuką zatytułował właśnie takim tytułem, ponieważ używa do podświetlania, rozświetlania swoich obrazów lampami ultrafioletowymi. Efekt Państwo możecie właśnie zobaczyć. Jest to głównie zabawa kolorem, barwą. Myślę, że tacy artyści jak Richter z Niemiec czy z Francji Jean Miro nie powstydziliby się tych artystycznych wypowiedzi. Zapraszam Państwa do obejrzenia wystawy.